Cześć, ja jestem Destroyerek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Y, Dzisiaj gramy w Murder Mystery. Y, No i nie wiem co jeszcze. Jak lubicie Murder Mystery, to zostawcie łapkę w górę. Będę wiedział, y, czy chcecie więcej odcinków. A jak nie chcecie z Murdera więcej odcinków, to napiszcie w komentarzu, z jakiej minigierki y, w Minecrafcie byście chcieli odcinki. A może wolicie z WOTA oglądać. O, i w pierwszej ręce już detektywa mamy elegancko. Yy, tak, może wolicie z WOTA oglądać, bo jak wiecie, WOTA też nagrywam. Więc napiszcie, co chcecie oglądać. A my tu już lecimy. Hmm. Dawno nie grałem w Murdera. Dobra, nie, tutaj gdzieś najlepiej jakąś pozycję bym zajął. Stanę sobie może o tu. O! Szlak. Dobra, ale wiem, jak wygląda. Elegancko! Patrzcie, trafiłem typa. I teraz go shiftujemy. Widziałeś, jak go shiftowałem? O. No trudno, nie widział chyba. No, elegancko. Już w pierwszej rundzie się sprawdziliśmy jako detektyw. Porobiliśmy pana mordercę. Spoko. A dawno nie grałem. Chociaż w sumie to wielkiej filozofii w tym nie było, wystarczyło strzelić. Teraz gorzej, teraz trzeba zbierać. Złoto. Ty, odejdź! Zabić mnie chce! O nie! Uciekamy do kibla. O tu. Dobra. Tutaj też... Nie, to nie ona, bo ktoś zginął już. Ona jest jakaś okaleczona. Głupi skin. Halo. Okaleczony skin. Dobra. O, papier. Toilet paper. Ale bym zwinął mordercę w coś takiego. By się kompletnie ruszać nie mógł. Czemu tak się nie da? No. Proszę mi tu wytłumaczyć to. Morderca pewnie jest gdzie indziej, nie? Na zielonym. Na tej zielonej pokoiku. Tak obstawiam. Czy gdzieś tu jest? Nie wiem. Czy to ta dziewczynka? Hmm, to chyba nie ona. To ten może być. Tak, to on. Nikt do niego nie strzela? O, no właśnie. Dobra. I jeszcze go shiftujemy. Gdzie on jest? Ale shiftujemy. Dobra, i strzelimy Alexa w oko. <laughs> No, to shiftowanie jest najlepsze. To takie pośmiertne upokorzenie. O, ktoś kupił booster. Dobra, podziękujemy mu. O, elegancko. Podziękowałem typowi za booster. Pomimo tego, że te rzeczy, co ten booster daje, mi są po nic niepotrzebne. Bo i tak tutaj nie gram na tyle, żeby coś za, za to kupić czy coś. To i tak mu podziękowałem.
Dobra, ale tu miałem... Dobra. Nikogo tu nie ma. O nie, to na pewno morderca. Ha, unik! O, nie wyszło mi. O, tam coś macha. Ja tam nie lubię ludzi machających. Znaczy w tej grze. O nie, kolejna jakaś baba. Na pewno baby mordują. Ale go przestraszę. Elo Benz! Przestrasz się. Dawaj no! Zabij mnie, czy coś. Nie. Chyba się nie przestraszył. O, ale mam okienko do obserwacji. Dobra. Tam ja typek miał łuk. O nie! Co on ma? Jakiś patyk ma w łapie. Ty gościu, tym patykiem to zabić możesz? E? Czy to był łuk? Nie wiem. No wiem. O, znowu coś wyciągnął. Nie, to łuk chyba był. O nie, utkłem. Dobra. Halo, gdzie on jest? Kolega? Halo? No nie wiem. Czy morderca kogoś zabił w ogóle? Chyba nie bardzo. Jakoś mu się nie śpieszy. Dobra, mamy łuk. No i nie wiem, chyba strzelimy na pałę kogoś. O, troll. O nie? Czy tam, tam ktoś zginął? Czy mi się wydawało? Mi się wydawało, że tutaj ktoś, czy nie? Chyba nie. Dobra, ale morderca kogoś zabił. Tylko gdzie? Pytanie. Ta baba coś rąbie. Strzela do byle kogo. Troll D T. A, troll jest detektywem. No dobra. No co to tutaj? O, to był morderca. Właśnie tak się zastanawiałem, bo tu chyba ktoś zginął, nie? Nie? Mi się wydawało, że tu ktoś zginął. I tak myślałem, że właśnie, żeby go zabić. Cyk, dwóch naraz. No ale... No ale... Uprzedzili mnie. W schwytaniu mordercy. No. Teraz wrzucił nas na jakąś arenkę z małą ilością graczy. O, hakujemy bramę. Jakby zamknąć bramę tutaj. Dobra, gracze już są.
Robimy zwarcie w drewnianej bramie. Inteligentne. Dobra. Lecimy. Ogień! Mm, mm, nie, nie wskoczyłem. Stąd wskoczę. Ogień! Co to jest? Flaga? Nie wiem, takie czerwone. Ho. I przewrót. O, ja tutaj wskoczyłem tu kiedyś. Chwila, chwila, chwila. Uda mi się. Nie, muszę bardziej skrócić. Bardziej w tą stronę. O, właśnie. O, jest złoto, właśnie widziałem tu gdzieś się. No i dobra, i tu sobie może postoimy. Mhm. No, długo sobie nie postaliśmy. Ho. Ho. No. Dobra. Już w sumie mam duże szanse na mordercę. Ale to złoto jest złote. O, Arab już mi chciał ukraść. A, widzicie, chwilę chciałem to ocenić, ilu karatowe złoto, a tu Arab już przyleciał. O, nieważne ilu karatowe, ale ci zabiorę. Tak było. Elo. O, to jest na pewno morderca. Morderca na A F, taki profesjonalny, nie? Nie, no dobra, właśnie ktoś zginął. Ja myślałem, że on tak profesjonalnie. O, i tak wszystkich zabije, ja tu sobie zjem jeszcze obiad i dopiero później wszystkich poja- te wyjaśnię. O! O, myślałem, że to... On... O, to ten Arab, co mi chciał ukraść. O, tutaj jakieś rozkmina, że to ja. Hmm, chwila, bo tamten typek to jakieś takie partikle ma, co wyglądają właśnie jak się zabija typa, to takie partikle lecą. To jest mylące. O nie, no głupi troll ukradł mi złoto. To nie był śmieszny troll, gościu. Kradnięcie złota nie jest śmiesznym trollem. Ty kaczka, daj złoto. O, co ta tak celuje? O, to czarny, ten co mnie mijał już tyle razy. Czarnego, czyli trzeba ubić. Widziałaś, to czarny był, no co? To nie ja. Przecież stałem tutaj. Dobra, trzeba ubić pana, nie wiem, on w garniturze chyba jakimś jest. Pana w garniaku trzeba ubić. On robi kółka, więc zaraz tu przybiegnie. A on może nie wiedzieć, że ja wiem, o właśnie ten. To był ten, nie? Tak, widziałem go z mieczem, patrzcie. Lata z mieczem.
Oho! U! Dzięki, mordo, uratował mnie. Ale jak on mnie wykiwał? Czekaj, tędy da się przejść? Tędy się nie da przejść. Jak on to zrobił? To no widziałem, jak tutaj wchodzi. Ja w ogóle łuk detektywa chyba złapałem nawet, nie? Czy nie? Nie wiem, ale... Jak on to zrobił? Ja tak celuję, bo widzę, że wlazł za krzak. Celuję, aż wyjdzie. A on się tepnął nagle mi za plecy. No ja nie wiem, jak on to zrobił. Ale nieźle cisnął. Tylko nie wiem, czemu w sumie mnie nie zabił wcześniej, jak miał okazję, jak tak biegał po tym budynku w kółko. O. Detektyw albo miał niezłe te podejrzenia, albo morderca jakiś taki był średni, na przykład wyjął miecz i sobie biegał. O, jeszcze pana trolla skasujemy. O, on już poszedł na inną arenę. Dobra, to jest ostatnia arena. Jak tu nie dostanę mordercy, to, to nie wiem, to nie dostanę mordercy. To jest ostatnia arena w tym odcinku. Elo, elo. A, nie udało ci się. Aha, aha. Detektyw. Dostaliśmy detektywa. No dobra, no to w tym odcinku bez mordercy będziemy. Ale dwa razy detektywa mamy. No dobra. To jak dla mnie okej, ja tam wolę grać detektywem jak mordercą. O dobra, czyli nikt z tych tutaj zgromadzonych nie morduje, tak? Bo morderca już kogoś zabił. Dobra. Czyli nikt z was nie jest mordercą, tak? Pytanie, kto jest? Okej. Pan Arab nie. O, ten, ten może być. Ja bym typa miał na celowniku. Albo jakiś taki, nie wiem. Któryś z tych, o, może być pan Kaczka. Chociaż nie, to nie on raczej. Ja bym tamtego pana podejrzewał, bo przyszedł i se poszedł. Chociaż w sumie nie wiem, po co on przychodził. No, szturmuje nas? Nikt nas nie szturmuje? Halo? Panie morderco?
No nie wiem, no to nie są te Steve'ki. Nubek jestem, kurde no. Zdjęli, kto był? Steve'ek? Steve'ek z rękawicą nieskończoności, oddaj mi rękawicę, gościu. No dobra. No dobra. Ostatnia ręka to ostatnia ręka. To dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Napiszcie w komentarzu, z jakiej minigierki chcecie oglądać odcinki. A może z WOTA? Jak tak, to napiszcie, że z WOTA, nie? No, zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.